Rodzinka L P S. Odcinek trzydziesty dziewiąty. Wigilia. Tata, mama, Kornelka, Chelsea, Rachel, Alicja, kot Różyczka. Rodzinka dwa. Tata, mama, Wiktor, Amelka, Lenka, Nadusia, Nela, Kamusia. Ale fajnie, że dzisiaj są święta. No, ale no. Przyjdą po później prezenty. Miau. A wiecie, że kotki o północy zawsze gadają? Naprawdę? Tak. Chcemy się o tym dowiedzieć. No to nie śpijcie. Mhm. Siadajcie do stołu. O kurczę, ktoś puka. Ja otworzę, wy siadajcie do stolika. Chodźmy, siadajmy, dziewczynki. Albo nie, później dopiero. Dzień dobry. Cześć, Kornelia! O, cześć! Mamy takie same stroje, no! Ale super, że mamy takie same stroje, no! Wiesz, co dostałam od świętego Mikołaja? No, prawdziwy mikrofon do śpiewania. Serio? No. A patrz, co ja dziś dostałam. E, czyli jeszcze nie dostałam, ale... A co to było? E, Kornelia, to chyba do ciebie. A, to ty, ro-, woj-, no, Wojan. No matko jedyna. Cześć! Siema, gdzie jest ten e, Kamil? Dziś go nie będzie. O, jaka szkoda.
Kornelia, Kornelia, słyszysz? Ja nie słyszę, co jest w telewizji. Dociszaj sobie. Słyszysz?
Ale super! <gasps> Jaki ładny prezent! A co to? To są chyba sanki jakieś. To jest od twojej babci chyba. Nie, e, moja koleżanka ma takie. Poka! <gasps> Jakie ładne! No, ciekawe co to jest. To bryloczek. Nie, to nie jest bryloczek. To dla mnie. Mamo, to dla ciebie? Tak, to jest łóżko dla nowego dzidziusia. <gasps> Będziecie mieli nowe rodzeństwo? Oczywiście.
A to jest dziewczynka. Jej!
Kornelia!
O, macie rodzeństwo, super. Ja tu położę tu. Róża i, kam, i Kama. Proszę nie dotykać prezentu od dziecka, y, dla dziecka mojego. Miau. Au, au. Chodźmy, siadamy do stołu. Jeszcze coś. A ja to co? Ile prezentów macie? Wow! A co tam jest? E, to też dla nas. E, to jest mi- pluszak dla małego dziecka oraz y, smoczek. A kiedy... A, mamo, teraz y, Kornelia będziesz do, y, ba- y, nastolatką. Będziesz się zajmowała swoim dzidziusiem. No? Super! Więc to jest też dla małego dziecka. Nie, ja nie mogę. E, to jest dla Chelsea. Chelsea, masz, kochanie. A co to jest? Wow, to jest na taki fajne coś. Ale super. Położę to w moim pokoju. Tylko ja nie mogę tego zdjąć. I to wisi tam w moim pokoju. E, to jest dla ciebie, Rachel. Wow. Nie, to nie jest dla ciebie, to jest jeszcze dla Chelsea. Jakie fajne, auć, auć. Jakie fajne. To jest dla ciebie. A co to jest? Łapacz snów. A nie, Jerzyk jest dla ciebie. O, jaki słodziak. To jest łapacz snów dla Chelsea, bo ona ma e, e, takie coś. I to jest dla niej łapacz snów. A co będzie dla... No i kolejna grzechowtka. To jest jeszcze... A nie, to jest dla ciebie, Rachel. To jest dla ciebie, Alicja. A co ja dostałem? Ty dostałeś czekoladę z, y, z dolarami. O matko jedyna. To co, siadamy? Tak, chodźmy. Będziemy dawali sobie opłatki najpierw.
Nic nie stało, dzisiaj czytam to za dużo. A ta, co oglądaliśmy ten film o tych szatach, e, gabuje się tam z kimś, no coś robi.
Proszę.
Nie, tam coś z filmu, że porusz...
Proszę. Po zjedzeniu opłatków. Chodźmy, siadamy.
Nie pamiętam. Ale dziwnie teraz robi.
Przecież ja powinien muszę iść do sklepu.
A ja już wiem, jakie rodzeństwo wymyślę imię dla nowego Bobasa. No ciekawe jakie. Ale to wam powiem e, kiedy indziej. Jej, będę miała tyle lat, co...
Kornelia, czemu ty drugi robisz, że bawisz się w...
A, ta, Lasiel.
Głowa, głowa mi boli. Ale jakoś...
O matko!
Dobra. I się coś mi bije, brawo! No i go wyniosę, kurwa, bo się nie dzieje teraz.
No dobra, jemy.
Jakiś kurwa, no głaskać.
My zjemy sernik. A my sałatkę.
O Jezu, kręgosłup mnie boli.
My zjemy ciasto cytrynowe.
No, ty masz wielkie serce.
A my to. Nie, ja chcę ciasto cytrynowe, moje ulubione. Ja zjem czekoladę. Dobra, czekolada będzie obojętnie. My zjemy babkę po zjedzeniu. No dobra, pa!
Jest jakaś maść przeciwbólowa.
Pa, Kornelia, pa!
Bo głowa boli od kręgosłupa.
Ej, no zaczekajcie, zamkniesz drzwi, Robert, tak? No dobra, po świętach. Kornelia i dzieci, rozbierzcie się. Ciekawe, czy będzie gadał nasz kot.
Ach, sobie język.
No, to będzie śmieszne.
Co to ja
Psst. Kiedy była dwunasta w nocy. Niam, niam.
O Jezu, do tej pory dyrektorka z przedszkola jak zobaczy, to się zaśmieje.
Mm, ale fajnie było. O, jejku. <gasps> Coś słychać!
Przed, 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 szkole, dyrektorką.
Dziewczyny, to kot! To Różyczka!
Wszystko załatwi.
Chodźmy, idziemy coś zobaczyć.
Taka jestem zła na te drzwi, że nie wiem.
Hmm, co chcecie, dziewczyny? Różyczka, ty gadasz? Tak.
No nic nie kupiliśmy, bo drzwi, bo drzwi, bo drzwi.
A jutro też będziesz gadała?
Dywanów nie ma,
Nie, tylko na święta można.
lewy.
O, a w następne święta nas mm, mm, powiesz coś? Tak. No to super. Dobranoc. Dobranoc, Różyczka.
No i u nas wejdziemy na drugą.
Matko, ten kot gada. Co?
Też by się przydał.
Ciąg dalszy nastąpi.